Mam dla ciebie statystykę, która na zawsze zmieni twoje myślenie o pożądaniu. Aż 85% kobiet nie czuje prawdziwej podniety, dopóki nie wydarzy się jedna konkretna rzecz. I nie ma to nic wspólnego z tym, co myśli większość facetów. To był błąd. Myślałem, że fizyczne pożądanie działa tak samo u wszystkich. Zastanawiałem się, dlaczego niektóre wieczory były elektryzujące, a inne kompletnie do niczego, nawet z kobietami, które wydawały się zainteresowane. Właśnie wtedy odkryłem badania, psychologię i prawdziwą naukę stojącą za kobiecym pożądaniem, a wszystko wskoczyło na swoje miejsce. Dziś rozłożę na czynniki pierwsze 5 kroków, które prowadzą do autentycznej podniety u kobiet. Proces, którego większość facetów nigdy nie ogarnia. To nie są pogaduszki w męskiej szatni. To psychologia oparta na badaniach, która totalnie odmieni twój sposób nawiązywania relacji z kobietami. Zaczynamy. Numer 1. Najpierw musi pojawić się poczucie bezpieczeństwa emocjonalnego. Oto, czego większość facetów nie rozumie w kobiecym pożądaniu. Zaczyna się w umyśle, a nie w ciele. Zanim jakakolwiek kobieta naprawdę pozwoli sobie poczuć do ciebie pociąg, jej mózg musi odpowiedzieć na kluczowe pytanie. Czy jestem bezpieczna z tą osobą? Nie chodzi tylko o bezpieczeństwo fizyczne, choć to też jest jego częścią. Chodzi o bezpieczeństwo emocjonalne, psychologic. Znę o tę głęboką, podświadomą ocenę, którą każda kobieta przeprowadza, by sprawdzić, czy jesteś kimś, przy kim może być bezbronna. Pomyśl o tym z perspektywy ewolucyjnej. Przez tysiące lat kobiety, które dokonywały złych wyborów partnerów, ponosiły poważne konsekwencje. Te instynkty nie zniknęły tylko dlatego, że żyjemy w nowoczesnych czasach. Są one głęboko zakorzenione w psychice kobiecej. Jak więc bezpieczeństwo emocjonalne objawia się w praktyce? Chodzi o to, jak reagujesz na jej granice. Czy jej słuchasz, kiedy mówi, czy tylko czekasz na swoją kolej, żeby się odezwać. Jak reagujesz, gdy ona mówi nie na coś drobnego? Bo jej podświadomość cały czas testuje. Jeśli powiem nie na tę małą rzecz, czy on to uszanuje, czy będzie naciskał, manipulował albo się zezłości? Nauczyłem się tej lekcji na własnej skórze od kobiety, z którą spotykałem się kilka lat temu. Mieliśmy świetną chemię, niesamowite rozmowy, ale za każdym razem, gdy sprawy zaczynały iść w kierunku większej intymności, ona się wycofywała. Byłem sfrustrowany i zdezorientowany, dopóki w końcu mi tego nie wytłumaczyła. Cały czas mi przerywasz, powiedziała. Ignorujesz moje opinie na temat filmów, restauracji, nawet drobnych rzeczy. Jak mam czuć się na tyle bezpiecznie, żeby być bezbronna przy tobie, skoro nawet nie szanujesz moich myśli na temat kolacji? To był, o jak przebudzenie. Zrozumiałem, że próbowałem budować fizyczną intymność, nie stwarzając najpierw bezpieczeństwa emocjonalnego. To jak próba zbudowania domu bez fundamentów. Może wyglądać dobrze na zewnątrz, ale od środka jest niestabilny.
Bezpieczeństwo emocjonalne buduje się poprzez konsekwencje. Chodzi o udowodnienie swoimi czynami, z czasem, że jesteś kimś, kto szanuje jej autonomię, kimś, kto ceni jej myśli i uczucia, kimś, kto nie ukarze ej za bycie szczerą czy za stawianie granic. Oznacza to aktywne słuchanie tego, co mówi. Prawdziwe słuchanie, a nie tylko planowanie twojej następnej kwestii. Oznacza to proszenie jej o opinię i autentyczne branie jej pod uwagę. Oznacza to z gracją akceptowanie, gdy mówi nie na cokolwiek, od planów na kolację po fizyczne zbliżenia, nie powodując, że czuje się winna czy niewłaściwa. Numer 2. Stymulacja mentalna rozpala iskrę. Kiedy bezpieczeństwo emocjonalne jest już na swoim miejscu, następnym kluczowym elementem jest stymulacja mentalna. Oto coś, co może cię zaskoczyć. U zdecydowanej większości kobiet pożądanie zaczyna się w mózgu na długo przed tym, jak dotrze do ciała. Badania konsekwentnie pokazują, że wzorce pożądania u kobiet są fundamentalnie różne od tych u mężczyzn. Podczas gdy mężczyźni często odczuwają pożądanie jako stosunkowo bezpośrednią reakcję fizyczną, pożądanie u kobiet jest o wiele bardziej złożone, obejmując wiele czynników psychologicznych i emocjonalnych działających razem. Stymulacja mentalna nie oznacza, że musisz być geniuszem, ani dyskutować o fizyce kwantowej na każdej randce. Oznacza zaangażowanie jej umysłu w sposób, który tworzy podekscytowanie, ciekawość i emocjonalne połączenie. Oznacza sprawianie, by myślała, śmiała się, zastanawiał, a i czuła się doceniona intelektualnie. Pamiętam, jak spotykałem się z niesamowicie inteligentną kobietą, która pracowała w marketingu. Na naszych pierwszych randkach próbowałem zaimponować jej opowieściami o mojej pracy, moich osiągnięciach, moich opiniach na wszystko. Rozmowa wydawała się nudna, wymuszona. Była uprzejma, ale wyraźnie niezaangażowana. Pewnego wieczoru, zamiast mówić o sobie, zacząłem pytać o jej pracę. Prawdziwie pytać. Nie tylko jak ci minął dzień, ale jaki jest najbardziej wymagający projekt, nad którym teraz pracujesz? Co sprawia, że jest trudny? Jak podchodzisz do jego rozwiązania? Jej postawa całkowicie się zmieniła. Stała się ożywiona, pełna pasji, zaangażowana. Zaczęła dzielić się nie tylko tym, co robi, ale tym, jak myśli o problemach, co ją ekscytuje w swojej dziedzinie, co ją frustruje w trendach branżowych. Wtedy zrozumiałem, że stymulacja mentalna nie polega na pokazywaniu, jaki jesteś mądry. Polega na docenianiu i angażowaniu się w to, jak mądra jest ona. Stymulacja mentalna dzieje się na wielu płaszczyznach. Wszędobylska ciekawość intelektualna to potężna siła. Zadawanie pytań, które zmuszają ją do myślenia, dzielenie się pomysłami, które rzucają wyzwanie jej perspektywie, angażowanie się w tematy, którymi jest zafascynowana. Ale nie chodzi tylko o poważne tematy. Zabawne rozmowy, inteligentny I humor, nieoczekiwane spostrzeżenia na temat codziennych sytuacji. To wszystko angażuje jej umysł w sposób, który tworzy ekscytację. Inteligencja emocjonalna to kolejny potężny element. Kiedy potrafisz czytać między wierszami tego, co mówi, dostrzegać jej stan emocjonalny, odpowiadać na jej uczucia z empatią i zrozumieniem. To też jest stymulacja mentalna. Pokazujesz, że potrafisz poruszać się po zawiłościach ludzkich emocji, co dla większości kobiet jest niesamowicie atrakcyjne. Tajemnica i nieprzewidywalność również odgrywają ważną rolę. Nie ten manipulacyjny rodzaj tajemnicy, gdzie prowadzisz jakieś gierki, ale autentyczna nieprzewidywalność, gdzie ciągle zaskakujesz ją swoimi myślami, perspektywami i reakcjami. Kiedy kobieta czuje, że wciąż odkrywa nowe warstwy tego, kim jesteś, jej umysł pozostaje zaangażowany i ciekawy. Numer 3. Oczekiwanie buduje napięcie. Właśnie tutaj większość facetów popełnia kolosalny błąd. Myślą, że pożądanie polega na jak najszybszym przejściu do fizycznej intymności, ale dla większości kobiet pożądanie tak naprawdę jest o podróży, a nie o celu. Chodzi o oczekiwanie, o narastanie i o to pyszne napięcie, które rozwija się z czasem. Pomyśl o swoim ulubionym filmie. Czy najlepszą częścią jest ostatnia scena, czy raczej budowanie suspensu Sons? Które sprawia, że kulminacja jest tak satysfakcjonująca. Kobiece pożądanie działa podobnie. Często bardziej chodzi o oczekiwanie niż o rzeczywisty fizyczny moment. Dlatego pośpieszne fizyczne zbliżenia często zabijają atmosferę. Nawet z kobietami, które są autentycznie zainteresowane, okradasz je z fazy oczekiwania, która jest naprawdę kluczowa dla jej procesu pożądania. Nauczyłem się tego od kobiety, z którą się spotykałem, która była niesamowicie bezpośrednia w kwestii tego, czego chce. Spokojnie, powiedziała mi pewnego wieczoru, pędzisz do czegoś, na co nie jestem jeszcze gotowa i o ironio, to sprawia, że chcę tego mniej. Daj mi najpierw chcieć. To zdanie zmieniło dla mnie wszystko. Daj mi najpierw chcieć. Oczekiwanie buduje się za pomocą kilku mechanizmów. Fizyczna bliskość bez natychmiastowej gratyfikacji jest potężna. Siedzenie wystarczająco blisko, żebyście się prawie dotykali, ale nie dotykali. Utrzymywanie kontaktu wzrokowego o sekundę dłużej niż normalnie. Swobodne dotyki, które sugerują więcej, ale tego nie wymagają. Dłoń na jej ramieniu podczas rozmowy. Palce, które ocierają się o siebie, kiedy jej coś podajesz. Krótkie dotknięcie jej pleców, gdy prowadzisz ją przez drzwi. Te momenty tworzą to, co psychologowie nazywają napięciem pożądania. To pyszny dyskomfort pragnienia czegoś, co jest tuż poza zasięgiem. To napięcie jest tak naprawdę kluczowym elementem pożądania u wielu kobiet. Werbalne oczekiwanie jest równie ważne. To sztuka sugestii bez bycia wulgarnym. Komentarze, które tworzą mentalne obrazy, nie będąc nachalnymi. Komplementy, które sugerują pociąg, nie będąc otwarcie seksualnymi. Masz najbardziej urzekający uśmiech, różni się od jesteś gorąca. Pierwszy tworzy oczekiwanie, drugi po prostu stwierdza fakt. Timing jest kolejnym kluczowym elementem oczekiwania. Nie tylko timing w ciągu jednego wieczoru, ale timing w ciągu wielu interakcji. Kobieta, która nie może się doczekać, żeby zobaczyć cię znowu, bo wasza ostatnia rozmowa sprawiła, że chciała więcej. Rosnące podniecenie między wymianami wiadomości. Sposób, w jaki pożądanie może narastać między randkami, gdy obie osoby myślą o sobie nawzajem. Numer 4. Połączenie emocjonalne pogłębia doznanie. Fizyczne pożądanie może przyciągnąć czyjąś uwagę, ale połączenie emocjonalne jest tym, co przekształca zwykłe zainteresowanie w prawdziwą podniecę. To być może najbardziej niedoceniany aspekt kobiecej seksualności. Kluczowa rola, jaką intymność emocjonalna odgrywa w fizycznym pożądaniu. Dla większości kobiet pożądanie nie jest tylko fizyczną reakcją, to emocjonalne doświadczenie. Im bardziej połączona emocjonalnie czuje się z tobą, tym bardziej jej ciało będzie odpowiadać na twoją fizyczną obecność. Dlatego kobiety często zgłaszają, że seks z kimś, z kim mają głębokie połączenie emocjonalne, jest wykładniczo bardziej satysfakcjonujący niż przypadkowe spotkania, nawet jeśli fizyczna technika jest podobna. Połączenie emocjonalne buduje się poprzez bezbronność, zarówno twoją, jak i jej. Chodzi o dzielenie się częściami siebie, których nie okazujesz każdemu i tworzenie przestrzeni, aby ona mogła zrobić to samo. Ta wzajemna bezbronność tworzy unikalną więź, która wzmacnia wszystkie inne aspekty pożądania. Pamiętam związek, w którym początkowo próbowałem zachować fasadę bycia beztroskim, dzieląc się tylko moimi mocnymi stronami i sukcesami. Kobieta, z którą się spotykałem, była wyraźnie zainteresowana, ale czegoś brakowało. Nasza fizyczna chemia wydawała się powierzchowna, prawie mechaniczna. Wszystko zmieniło się w nocy, kiedy podzieliłem się czymś, z czym naprawdę się zmagałem, zawirowaniem w karierze, które wstrząsnęło moją pewnością siebie. Zamiast widzieć to jako słabość, zareagowała z empatią i podzieliła się swoimi własnymi obawami na temat swojej przyszłości zawodowej. Ta rozmowa stworzyła emocjonalną intymność, która całkowicie przekształciła nasze fizyczne połączenie. Połączenie emocjonalne obejmuje kilka kluczowych się elementów. Empatia jest kluczowa. Zdolność do zrozumienia i reagowania na jej stan emocjonalny, do bycia obecnym z jej uczuciami, bez próby ich naprawiania czy ignorowania. Kiedy kobieta czuje się przez ciebie naprawdę zrozumiana, kiedy czuje, że możesz zobaczyć i docenić pełną złożoność tego, kim jest, tworzy to głębokie poczucie połączenia. Aktywne słuchanie odgrywa tu ogromną rolę. Nie tylko słuchanie jej słów, ale rozumienie emocji, które się za nimi kryją. Zadawanie pytań uzupełniających, które pokazują, że jesteś zaangażowany w to, czym się dzieli. Zapamiętywanie szczegółów z wcześniejszych rozmów i odwoływanie się do nich później. Te zachowania pokazują, że jest dla ciebie wystarczająco ważna, byś naprawdę zwracał uwagę na jej wewnętrzny świat. Numer 5. Fizyczne pożądanie staje się katalizatorem. Dopiero po tym, jak ustanowione zostanie bezpieczeństwo emocjonalne, stymulacja mentalna, oczekiwanie i połączenie emocjonalne, fizyczne pożądanie staje się katalizatorem, który przekształca całą tę nagromadzoną energię w prawdziwą podnietę. To ostatni element układanki, ale działa skutecznie tylko wtedy, gdy podstawa jest dobrze zbudowana. Fizyczne pożądanie na tym etapie nie dotyczy tylko wyglądu czy techniki seksualnej. Chodzi o fizyczną obecność, energię, pewność siebie i zdolność do tworzenia i reagowania na fizyczną chemię. Chodzi o to, by stać się kimś, czyjego dotyku ona pragnie z powodu wszystkiego, co zostało zbudowane między wami. Błąd, który popełnia większość facetów, polega na tym, że zaczynają od fizycznego pożądania i zakładają, że cała reszta przyjdzie później. Ale badania pokazują, że u większości kobiet działa to w odwrotną stronę. Emocjonalne i mentalne połączenie wzmacnia fizyczne pożądanie, a nie na odwrót. Nauczyłem się tego od kobiety, która wyjaśniła mi to idealnie. Jest mnóstwo atrakcyjnych facetów, powiedziała, ale jest bardzo niewielu facetów, którzy potrafią sprawić, że czuje się bezpieczna, zrozumiana, podekscytowana i pożądana jednocześnie. Kiedy ktoś potrafi to wszystko, staje się po prostu nie do oparcia. Fizyczne pożądanie na tym etapie polega na obecności i świadomości, na byciu komfortowym w swoim własnym ciele i dostrojonym do jej, na zrozumieniu, że fizyczna chemia to rozmowa między dwoma ciałami, a nie występ jednej osoby dla drugiej. Dotyk staje się znaczący, gdy jest zbudowany na fundamencie całej reszty. Dłoń na jej plecach znaczy coś innego, gdy ona ci całkowicie ufa. Kontakt wzrokowy wygląda inaczej, gdy podzieliliście się emocjonalną intymnością. Nawet prosta bliskość staje się naładowana energią, gdy oczekiwanie zostało prawidłowo zbudowane. Fizyczny element obejmuje również zrozumienie jej specyficznych reakcji i preferencji. Każda kobieta jest inna. Coś, co jest dobre dla jednej osoby, może nie działać dla innej. Sekretem jest zwracanie uwagi, komunikowanie się i reagowanie na jej reakcje, zamiast podążania za jakimś z góry ustalonym scenariuszem. Energia i pewność siebie odgrywają tu ogromną rolę. Kiedy kobieta czuje się z tobą emocjonalnie bezpieczna i połączona, kiedy jej umysł został zaangażowany i oczekiwanie zostało zbudowane, ona chce czuć twoją pewność siebie i obecność. Nie arogancję czy agresję, ale prawdziwą swobodę ze sobą samym i sytuacją. Wiele kobiet zgłasza, że ich najbardziej intensywne pożądanie pojawia się, gdy wszystkie 5 elementów jest obecnych. Czują się bezpieczne emocjonalnie, zaangażowane mentalnie, oczekiwanie zostało zbudowane, połączenie emocjonalne jest silne, a fizyczne pożądanie staje się iskrą, która zapala całą resztę. Więc masz to, proces 5 kroków, który prowadzi do autentycznej podniety u kobiet. Bezpieczeństwo emocjonalne, stymulacja mentalna, oczekiwanie, połączenie emocjonalne i wreszcie fizyczne pożądanie jako katalizator. Oto w czym większość facetów się myli. Próbują przeskoczyć od razu do kroku 5 i dziwią się, dlaczego to nie działa. Ale pożądanie nie jest włącznikiem, który można po prostu przełączyć. To proces, który rozwija się, gdy warunki są odpowiednie. Statystyka 85%, o której wspomniałem na początku, pochodzi z badań, które pokazują, że większość kobiet potrzebuje spełnienia kilku warunków psychologicznych i emocjonalnych, zanim będą w stanie poczuć prawdziwą podnietę. Nie chodzi o to, by być trudnym czy skomplikowanym. Chodzi o to, jak kobieca seksualność naprawdę działa. Zrozumienie tego procesu zmienia wszystko. Sprawia, że jesteś lepszym partnerem, bardziej atrakcyjnym mężczyzną i kimś, kto potrafi stworzyć autentyczne połączenie, zamiast po prostu podążać za jakimś schematem. A jeśli ten film otworzył ci oczy na coś nowego, kliknij przycisk subskrypcji i podziel się swoimi przemyśleniami w komentarzach. Czy doświadczyłeś tych etapów w swoich własnych związkach? Co najbardziej zaskoczyło cię w tym procesie? Pamiętaj, prawdziwy pociąg nie polega na trikach czy technikach. Chodzi o zrozumienie, szanowanie i angażowanie się w złożoną i piękną rzeczywistość tego, jak naprawdę działa ludzka więź. Widzimy się w następnym filmie.